Dzień dobry Państwu. Stany Zjednoczone mają predylekcję do broniowej urawniłowki. Kiedyś był to karabinek Winchestera i rewolwer single action Colta. Teraz mamy czasy AR-a i jedenastki. Każdy amerykański producent broni musi mieć w ofercie jakiegoś AR-a i jedenastkę. Jak każdy, to każdy. Savage Arms też. Dziś kojarzymy firmę Savage Arms przede wszystkim z karabinów. A miała ona przecież bardzo istotny okres pistoletowy. I mało kto dziś pamięta, że startowała udanie w konkursie amerykańskim na pistolet na początku XX wieku i konkurowała tam z Coltem. Właśnie z jedenastką. Colt wtedy wygrał między innymi jakością wykonania. A dziś Savage robi klona Colta i robi go lepiej, niż robi to sam Colt. Co to się porobiło, proszę Państwa?
O tym, że firma Savage Arms, wcześniej oferująca tylko karabiny, w tym oczywiście także AR-y, zamierza rozszerzyć swoją ofertę, wiadomo było od kilku lat. Jeszcze przed pandemią ukazała się samopowtarzalna strzelba Savage Renegade. Pod koniec 2021 roku zaprezentowano nowy pistolet Savage Stance, jednorzędowy mikrokompakt przeznaczony do skrytego noszenia. I gdy wszyscy spodziewali się pełnowymiarowego pistoletu w podobnym typie, bez kurkowego plastikowca, tyle że z dłuższą lufą i o pojemnym magazynku, Savage Arms zaskoczył bronią z przeciwległego końca pistoletowej skali. Na gwiazdkę 2022 roku pokazano autorską wersję ikonicznej jedenastki, czyli klasykę klasyki. Hołd tej klasyce broniowego wzornictwa składa już zewnętrzny wygląd pistoletu. Nie mamy tu stylistycznych ekstrawagancji, a na pierwszy rzut oka jedynym akcentem aktualnej mody pistoletowej są przednie nacięcia na zamku ułatwiające jego odciągnięcie, zresztą ładnie wkomponowane w linię broni. Bliższe przyjrzenie się jedenastce od Savage'a zdradza ciekawe smaczki, takie jak ładnie poprowadzone podcięcia szkieletu przy kabłąku spustu i podstawy samego kabłąka, pozwalające na głębszy chwyt broni. Wszystkie krawędzie zostały bardzo starannie obrobione, co przypomina tuningowane egzemplarze wyczynowych pistoletów. Nawet wkręty mocujące okładki chwytu są elegancko wykończone. Same okładki wykonane z laminatu G10 dostarcza firma VZ Grips, jeden z najważniejszych producentów takich akcesoriów.
Pistolet jest świetnie spasowany. To jest poziom wyczynowej broni. No ale przez to, żeby go rozłożyć, potrzebujemy klucza. Palcami łożyska nie obrócimy. O, klucz. W Polsce bywa często przedmiotem kpin. O Amerykanach, którzy do wszystkiego muszą mieć przyrząd, taka automata do wiązania krawata.
Owszem, w rozklekotanej wojennej jedenastce łożysko przekręcamy palcami. Nie ma problemu. Tu, <laughs> proszę spróbować, nie ma szans. Tu musimy użyć klucza.
Klucz do łożyska okazuje się przy rozkładaniu broni niezbędny. Posługiwanie się w tym celu kombinerkami lub co gorsza multitulem to zbrodnia na pistolecie. Szkoda, że Savage nie dodaje do broni swojego klucza. Cóż, ale w Ameryce ten przyrząd ma w domu i strzelnicowej torbie każdy posiadacz broni. Nam w Polsce przyjdzie go dokupić. Na szczęście takie klucze są już dostępne w sklepach oferujących akcesoria do broni. Pistolet obfituje w rozwiązania rzadko spotykane w seryjnych jedenastkach. Mamy tu na przykład podwójną sprężynę powrotną o łagodniejszej charakterystyce pracy, jednocześnie wolną od problemów, jakie w jedenastce generują teleskopowe urządzenia powrotne, wymuszające skomplikowane metody rozkładania i składania broni. Tu rozkładanie pistoletu jest typowe i banalnie proste. Wystarczy przestrzegać pewnej sekwencji ruchów. Co ciekawe, mamy tu także lekką tytanową iglicę, co jest kolejnym ukłonem w stronę wyczynowej broni tuningowanej. Zazwyczaj kosztowne akcesorium dodatkowe dostajemy tutaj w seryjnej konfiguracji pistoletu. Lekka iglica poprawia wyniki strzelania, co prawda głównie doświadczonym strzelcom, ale z całą pewnością nikomu w strzelaniu nie przeszkodzi. Pistolet standardowo wyposażono w znakomity celownik Novak Lomont, w dodatku z mikrometryczną regulacją pionową oraz w długą podciętą sportową muszkę. W niektórych wersjach pistoletu Savage 1911 celownik i muszka mają trytowe wstawki.
Teraz mamy dla Państwa ciekawostkę. To jest Savage 1911. Ale mamy również Savage 907. Czy ten pistolet, który z Coltem konkurował? No, szczerze powiedziawszy, to nie jest Savage 907 w kalibrze 45, bo takich zrobiono bardzo niewiele. Do dzisiejszych czasów dotrwało ich bardzo mało. Są bardzo, bardzo trudne do zdobycia i bardzo kosztowne. To jest wersja cywilna tego pistoletu, która została po konkursie skierowana, po przegranym przez Savage'a konkursie do masowej produkcji. Bardzo ładny, bardzo udany pistolet, o którym kiedyś na pewno zrobimy program w ramach cyklu Stare ale Jary, który zamierzamy reaktywować od jesieni, na co od razu już teraz zapraszamy. Ale możemy sobie porównać te dwa pistolety Savage'a, 116 lat historii.
No bardzo ładnie, że firma wróciła. Co prawda nie do korzeni, tylko do korzeni konkurenta, ale zawsze.
Nazwa firmy Savage Arms pochodzi od nazwiska jej założyciela, Artura Savage'a. Ponieważ angielski wyraz savage oznacza brutalnego dzikusa, w firmowym logo przez ponad 100 lat widniała głowa wojowniczego Indianina w pióropuszu i to prawdziwego wodza plemienia Siouxów, Kulawego Jelenia. Była w tej kwestii oficjalna umowa z coroczną opłatą licencyjną do 2018 roku wypłacaną na rzecz plemienia. Niestety, trawiący Amerykę rak politycznej poprawności wymusił zmianę logo na banalną, ale znacznie bezpieczniejszą kreskową literę S.
Savage Arms 1911. Pistolet, który jest hołdem dla dawnych dobrych czasów, kiedy nikt nie oszczędzał na tym, co jest istotne dla bezpieczeństwa użytkownika i trwałości produktu. Pistolet ma zamek i szkielet robione ze stalowych odkuwek. Odkuwek, a nie odlewanych elementów, bo tak jest taniej i szybciej. A że się zużyją, tym lepiej. Klient szybciej kupi nowy. Tu mamy prawdziwy, kuty pistolet. Ewenement w dzisiejszych czasach.
Konstruktorzy pistoletu Savage 1911 mieli połączyć współczesne osiągnięcia technologii wykonania i projektowania broni ze sprawdzoną od ponad 100 lat platformą konstrukcyjną. Celem był pistolet do ciężkiej służby, ale mający też aspiracje sportowe, nieomal wyczynowe. Chodziło oczywiście o konkurencje dynamiczne typu IPSC czy amerykańskie USPSA, a nie tarczowe. Savage Arms chciał, by ich jedenastka osiągnęła status najlepszego seryjnie produkowanego współcześnie klona 1911. Plany ambitne, ale wygląda, że się udało.
No i bardzo ładnie. Tarcza przypadek kliniczny. Pierwszy strzał centralna dziesiątka, a potem jak zacząłem się bać tego spustu, który jest jak na mój gust trochę za bardzo wyczynowy, to wszystko pourywane. Ale pistolet ma wielki, naprawdę wielki potencjał. To jest pistolet na strzelanie wyczynowe, a nie wygląda taki normalny do codziennego użytku. Bardzo dobra robota. I widzi pan, panie Savage, szkoda, że pan nie doczekał.
Jedenastka od Savage'a dostępna jest w trzech wersjach kolorystycznych, dwóch wersjach kalibrowych, 45 i 9 parabellum, oraz w dwóch wersjach wykonania, takie jak tu, bez szyny i jeszcze z szyną do montażu akcesoriów. W sumie tych wersji jest sporo. Te kolorystyczne to mamy tak jak tu wersję nierdzewną, może być wersja oksydowana na czarno, właściwie to nie oksydowana, bo ona jest wykończona w melonajcie, więc melonajtowa, i kochana przez Amerykanów wersja dwukolorowa, czyli trochę czarna, trochę biała. No u nas to się jakoś nie przyjmuje, ale oni tak lubią. Czyli z jednego modelu pistoletu mamy 12 pozycji katalogowych. No, tak to się robi w Ameryce. A my pozostajemy w Polsce i zapraszamy Państwa do oglądania kolejnych odcinków KINO Strzał.pl.